A i tam co tam jeszcze w ramach prostowania tych fake newsów, to jest mitoman, nie? Więc jak on... To jest w ogóle smutne bardzo, nie? Jaki ten człowiek musi być samotny, że jedyne co w życiu ma, to opowiadać te kłamstwa w internecie, żeby przykuć czyjeś zainteresowanie i uwagę widzów tym, co robi. To jest smutne, nie? Mógłby coś robić fajnego, własnego, a nie, to tylko zostają mu te kłamstwa, mitomanie, farmazony na temat szkolnej 17. Dzisiaj na przykład znowu tam kogoś tam poruszyło, bo on rzucił tak... Te kłamstwa u mitomanów to mają tak, że on nawet nie czuje, nie? Jak eskaluje te kłamstwa, nie? Że po prostu mówi, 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 tak z głowy, czyli z niczego i nagle freestyluje i tam przegnie, nie? Na przykład w czymś tam. No. Więc na przykład jest taka kwestia, że tam rzucił, że coś tam we krwi wykryto, ale to przecież to jest stary farmazon, to już tam z Barneyem miesiąc po śmierci próbowali to wpychać, że niby badania wykryły coś we krwi, a od razu to skontrowałem, bo jako osoba upoważniona przez Krzysztofa Kononowicza do wglądu w informację medyczną miałem dostęp do dokumentacji medycznej. Zaraz po przyjęciu do szpitala były robione mu wszystkie badania krwi i tak dalej. I te wszystkie badania tam na barbiturany, różne toksykologiczne rzeczy, narkotyczne, lekowe i tak dalej. Wszystko to dało wynik negatywny. Negatywny, czyli nie wykryto nic takiego we krwi Krzysztofa, no bo szukano na początku, jak to wiadomo, diagnoza postawić, czym jest spowodowany jego stan, w ogóle w jakim on jest stanie, więc przynajmniej mu te kompleksowo badania zrobiono, nie? I zrobiono i co te badania kompleksowo wykazały, że właśnie to, co mu dolega, ze względu na to, na co on trafił do szpitala, to jest antybiotykoodporne zapalenie płuc. Nie? W związku z czym sytuacja była na tyle poważna, że on w ogóle przecież stracił zdolność oddychania, trafił na 3 tygodnie pod respirator i przeżył, ale stracił wtedy zdolność połykania i jedzenia, nie? Przez to uszkodzenie krtani. Był potem sztucznie dożywiany tą rurką przez nos. Miano mu to zamienić na dożywianie dojelitowe. Sąd nie wyraził na to zgody. Nie ubezwłasnowolnił go do jego śmierci aż przez 2 miesiące w szpitalu, 16 dni w hospicjum, nie? Więc taka jest prawda, farmazony przetrąconego jak zwykle to są tylko farmazony, nie? Więc on tam się dalej coś tam produkuje, że niby ja mu grożę, że trafi na cmentarz. Ja mu nie grożę, ja po prostu piszę, że Major nie leczył się z uzależnień i trafił na cmentarz. Krzysztof nie leczył się ze swojej choroby i trafił na cmentarz, więc każda osoba, to nie tylko dotyczy tego przetrąconego, ale każda osoba, która nie leczy się z mitomanii, urojeń, choroby, no trafi przedwcześnie na cmentarz, no. To przecież to nie jest groźba kierunkowa skierowana do kogoś, tylko to jest oczywiste stwierdzenie faktu, prawda nas wyzwoli. Więc tu To naprawdę jakieś te jego lękowe reakcje, że obsrany już jest tutaj, że trafi na cmentarz. No jak nic nie zmieni w swoim życiu, a widać, że to równia pochyła u niego, że coraz gorzej wyrabia, coraz większe to poważniejsze urojenia i tak dalej, no to jak to się może skończyć, no? Żeby nie było, że nie ostrzegałem, nie? Właśnie to błąd troszeczkę, że myśmy ostrzegali Majora i Konona, ale nie chcieli nas słuchać, nie? Więc i trafili na cmentarze przedwcześnie, moim zdaniem, nie? Bo mogli jeszcze tam postarać się jakoś żyć zdrowiej, pewne rzeczy jednak naprostować, poprawić w swoim życiu i by żyli, nie? A propos właśnie, bo 19 czerwca, czyli jutro, czyli w Boże Ciało, przypada druga rocznica śmierci Majora, który, jak przypominam wam, zapił się na śmierć, bo już tam chyba z tydzień przed śmiercią wymiotował krwią, więc rodzina Harasiów wezwała pogotowie karetkę, trafił do szpitala. No i jak się dowiedział w szpitalu, że sprawa jest bardzo poważna oczywiście i musi zostać na dłużej w szpitalu na badania i na leczenie, to wypisał się na własne żądanie, uciekł ze szpitala. Jeszcze zrobił awanturę rodzinie Harasiów, że on sobie nie życzy, że jak będzie chciał, to sam sobie pójdzie do lekarza, oczywiście, nie? A teraz impreza, nie? A teraz impreza i pijemy. No i pił dalej kilka kolejnych dni, aż go znaleźli. Po kolejnym dniu, po pijawy nocnej, znaleźli go po prostu zimnego, zażyganego, udusił się prawdopodobnie własnymi wymiocinami z tej krwi, którą wymiotował. To jakieś musiało być już po 20 latach alkoholizmu długotrwałe uszkodzenie trzustki, wątroby, jelit i tak dalej. Przecież tam też była robiona sekcja zwłok, były robione badania toksykologiczne, czy ktoś go czymś nie otruł i tak dalej. I po tych wszystkich badaniach prokuratura stwierdziła, że do śmierci Majora nikt się nie przyczynił, żadne osoby trzecie, że jest to zgon po prostu spowodowany długoletnią chorobą alkoholową. I tyle, i do widzenia, i taka jest prawda, i prawda nas wyzwoli, nie? W przypadku Krzysztofa też już dawno wszystko jest jasne. Jest jeden człowiek, który się nad nim znęca, Łukasz W., który próbuje jeszcze odgrzewać te kotlety z powodu tego, że brak w jego życiu celu i sensu i nie ma nic poza tym do powiedzenia, a chciałby bardzo błyszczeć i przykuwać uwagę, bo jest osobą zakompleksioną, bez sukcesu w życiu, wiecznym życiowym przegrywem, imitacją mężczyzny i tak dalej. No i będzie wymyślać te głupoty i po raz kolejny odgrzewać te stare kotlety, które już dawno zostały wyjaśnione i można mu mówić, a on dalej będzie zaprzeczać, nie, że tam znowu stwierdzi, że ja nie mam prawa jazdy, że nigdy nie miałem prawa jazdy i tak dalej, i tak dalej, no bo jest bezrobotnym, zaszczanym menelem, bez celu i sensu w życiu i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, nie? Więc taka jest prawda, a prawda nas wyzwoli, nie? Więc tak, pokrótce bym to scharakteryzował.
No i tyle, nie? To w ogóle to jest głupota w sumie, że on wpłaca sam sobie te donaty, nie? Bo to łatwo można poznać, które donaty sam sobie wpłaca. Na którymś z tych lightów to w ogóle było takie, już w ogóle on się zapędził, nie? Że zadał pytanie, a za chwilę dostał odpowiedź na to pytanie w tym donejcie, nie? Więc to generalnie było widać po prostu, że to jest tak już przygotowane, że on ma rozpisany scenariusz tego wszystkiego i wszystko ma się mu tam ładnie kleić i ten, nie? Więc no, psychopata, nie? Generalnie. Wiecie, osoba bez jakichś tam innych sukcesów, zainteresowań, nie? Więc tak to wygląda, nie? Ja dzisiaj sobie jadę do miasta, muszę sobie zrobić prasówkę, jutro jest Boże Ciało i tak dalej. Więc wszystko pięknie, ładnie. No i tyle, nie? O, na przykład właśnie, tak cały czas myślę, co jeszcze to muszę skomentować, nie? Jak słuchajcie, jak zaszczany menel, alkoholik, grzebiący w śmieciach za kebabami, próbuje pomawiać mnie, że to ja niby śmierdzę, jak chodzę na publiczne spotkania. Człowiek, który boi się pokazać swoją twarz, który teraz w ogóle nie pokazuje, gdzie chodzi, który boi się gdziekolwiek pójść w jakieś publiczne miejsce, nie? Zaszczany menel, nie? I taki gość ma czelność <laughs> pomawiać innych o swoje wady, że jest zaszczanym menelem, po prostu śmierdzącym kloszardem, zarośniętym, niehigienicznym, gdzie mu się to żarcie zbiera w tej kurna, w tych kudłach na mordzie, nie? Bo się zapatrzył w jakiś tam kogoś i chce się na kimś tam wzorować, nie? Więc oj, zaszczany menelu.